Witam serdecznie. Bardzo długo zastanawiałam się nad wyborem odkurzacza pionowego, tym bardziej wybór nie był łatwy, gdyż na rynku jest bardzo dużo odkurzaczy, bardzo duży wybór. Natomiast porównując sobie parametry dostępnych odkurzaczy, zdecydowałam się na zakup odkurzacza pionowego COBBO G siedem Pro z bazą opróżniającą. Jest to odkurzacz, który posiada kilka końcówek, między innymi turboszczotkę. I tutaj zależało mi na tym, żeby łatwo było opróżniać ten wałek z włosów, gdyż obydwie z córką mamy długie włosy i we wcześniejsze odkurzacze bardzo się wplątywały, aż do tego stopnia, że blokowały tą szczotkę, ten wałek generalnie i się nie kręciło. I za każdym razem musiałam wyjmować, czyścić i to taka była niezbyt fajna opcja. Natomiast już tutaj po półtora tygodniu testowania nie ma tego problemu. Włosy wędrują praktycznie od razu do tego pojemnika na brud, no a później, prawda, z pojemnika poprzez automatyczne opróżnianie bazy bezpośrednio do worka. Kolejna końcówka to jest mała turboszczotka do czyszczenia kanap i tego typu powierzchni, szczelinówka, a także taka fajna szczoteczka z włosiem do czyszczenia żaluzji i nie wiem, chociażby filtra w, w suszarce do ubrań. No ja bynajmniej do tego używam. Tutaj Państwu od razu zaprezentuję, jak jest opróżniana ta stacja, przepraszam, ten bęben, pojemnik generalnie na brud. Są dwa tryby, automatyczny i ręczny. Ja mam ustawione na ręczny z racji tego, że no tak mi jest wygodniej. I teraz cały brud tutaj z tego pojemnika wylądował w worku. Chwileczkę, coś mi się nie domknęło. Jeśli chodzi tutaj o e, odkurzacz, e, posiada on teleskopową e, rurę, którą można sobie wedle wzrostu ustawić oraz wymienną baterię, także w każdej chwili można czy dokupić kolejną, prawda, czy No nie wiem, czy, czy jeżeli ktoś ma taką potrzebę. Mi natomiast no zdecydowanie już teraz widzę, że przy siedemdziesięciu pięciu metrach e, mieszkania spokojnie na trybie nawet e, tym średnim, ponieważ tutaj odkurzacz posiada trzy tryby, taki e, automatyczny, mocniejszy i turbo, to spokojnie na tym nawet mocniejszym wysprzątam całe mieszkanie i jeszcze zostanie mi około pięćdziesiąt procent baterii, także no spokojnie na moje potrzeby idealnie się sprawdza. No tutaj jeszcze posiadam folijkę na wyświetlaczu, z racji tego, że jestem na etapie tym czternastodniowym testowaniu odkurzacza, ponieważ tutaj w COBBO jest taka opcja, że po czternastu, przed upływem czternastu dni można zwrócić odkurzacz, jeżeli nie spełni oczekiwań. Natomiast no, ja już wiem, że na pewno go nie zwrócę z racji tego, że jest mocny, wydajny, no i idealnie spełnia moje oczekiwania. Teraz Państwu zademonstruję, w jaki sposób on działa. Jest może troszeczkę głośny, no ale przy silniczku pięćset watów no nie możemy oczekiwać tego, że będzie cichutko chodził. To jest ten tryb auto. I też jeżeli odkurzacz wyczuje e, większy brud, sam automatycznie zwiększa e, moc e, pobierania brudu. No i oczywiście też e, ten zielony laser, który bardzo ułatwia sprzątanie. Widać każdy paproszek, może na filmiku tak nie będzie tego widać, ale jest naprawdę rewelacyjny. Szczerze nie wiedziałam, że mam tak brudną podłogę. Zaraz włączę mocniejszy tryb, żeby Państwo też mogli zobaczyć, jak on działa w tym, w tych pozostałych opcjach. No i w tej opcji turbo, no bateria, prawda, szybko ubywa, no ale tutaj moc też jest ogromna. Zmniejszę, bo nic nie słychać.
Szczerze, z czystym sumieniem Państwu polecam COBBO. Jest naprawdę solidnie wykonane. Mocny odkurzacz, ma naprawdę bardzo dużą siłę ssącą, także z czystym sumieniem polecam serdecznie. Nie żałuję zakupu i wiem, że no na pewno go nie zwrócę. Dzięki wielkie za uwagę.